Nie ma wolności, gdy nie ma poświęcenia, ducha ofiary, święta miłości kochanej ojczyzny czują gdzie tylko umysły poczciwe. Byle gdzie można pomóc, byle wspierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Nie ma wolności bez języka i tradycji. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogryźć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. I nie ma wolności, gdy nie ma prawdziwych nauczycieli. Wołał Słowacki, lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec, a kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez pogan rzucane na szaniec. I nie ma wolności bez sprawiedliwości. Daj nam uprzątnąć dom ojczysty, tak z naszych bliszcz i run świętych, jak z grzechów naszych, win przeklętych, niech będzie biedny, ale czysty. I nie ma wolności bez spojrzenia na jasną górę. Uczyła lud Maria Konopnicka, nigdym ja Ciebie lud nie rzuciła, nigdym od Ciebie nie odjęła lica, jak po dawnemu, moc Twoja i siła, Bogu Rodzica. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie Polaków wolnych, racz nam wrócić, Panie. Amen.
Kompania, baczność! Równaj w prawo. Baczność! Na prawo, patrz! Poczet flagowy, flagę państwową podnieść!
Szanowni Państwo, mieszkańcy Sieradza, powiatu, zaproszeni goście. Data 11 listopada 1918 rok jest niewątpliwie jedną z najważniejszych, symbolicznych dat w naszej historii. Tego dnia, po 123 latach niewoli, Rzeczpospolita znów pojawiła się na mapach Europy. Marzenia Polaków urodzonych i wychowanych pod zaborami w końcu się ziściły. Polska była wolna i niepodległa. Nasi przodkowie walkę o wolność i niepodległość ojczyzny odkupili własną krwią, a czasem nawet życiem. Patriotyzm i przekonanie, że Polska wkrótce wyzwoli się spod jarzma zaborców, towarzyszyły twórcom i obrońcom Konstytucji 3 maja, bohaterom insurekcji kościuszkowskiej, żołnierzom doby napoleońskiej i powstań narodowych, listopadowego i styczniowego, a także biorącym udział w zrywach narodowo-wyzwoleńczych w Wielkopolsce i na Śląsku. Przekonanie o konieczności odrodzenia bytu państwowego inspirowało również działalność dyplomatyczną na emigracji polskich intelektualistów. Ignacy Jan Paderewski, Fryderyk Chopin, Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki, Cyprian Kamil Norwid czy Henryk Sienkiewicz przypominali Polakom, Europie i całemu światu o wielkości ducha polskiego. Mimo niewoli wszystkie warstwy społeczne trwały uparcie przy polskości, nie godząc się na podporządkowanie obecnej władzy i kulturze.
11 listopada 1918 roku zakończyła się pierwsza wojna światowa. Dziś przypominamy nie tylko wydarzenie historyczne sprzed lat. Święto Niepodległości jest wyrazem niezniszczalnych pragnień Polaków. Jest wyrazem odpowiedzialności narodu za swoje państwo, jest dowodem, jak silna w naszym społeczeństwie jest idea wolności. Panie i panowie, kończąc niniejsze wystąpienie, pragnę skierować słowa podziękowania do wszystkich, którzy biorą udział w obchodach Narodowego Święta Niepodległości na naszym terenie i przyczynili się do ich organizacji. Dziękuję za wywieszenie i eksponowanie flag i naszych polskich symboli narodowych. Dziękuję serdecznie.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Sieradza, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu pamięci. Stajemy, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wołam idących szlakiem ku niepodległości, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Wzywam legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy Korpusu Polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, kadetów, harcerzy, strzelców, sokoli, dróżniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu! Wzywam Ciebie, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu!
Wzywam żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, którzy w sierpniu 1920 roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu. Przywołuję bohaterów wrześniowych i październikowych bojów 1939 roku, żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie, pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego oraz Polskiego Państwa Podziemnego i powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu. Wzywam Ciebie, pułkowniku Wincenty Wnuku, który we wrześniu 1939 roku stanąłeś w obronie sieradzkiej ziemi. Wołam Twoich żołnierzy, bohaterów 31. Pułku Strzelców Kaniowskich, którzy pod Twym dowództwem walczyli o wolną Polskę. Stańcie do apelu. Wołam żołnierzy polskich, którzy oddali swe życie w różnych regionach świata w imię praw człowieka i demokracji. Stańcie do apelu. Do was zwracam się, potomni. Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej i ich czyny pozostaną na zawsze w waszej pamięci, w historii Polski i dziejach narodu polskiego. Chwała bohaterom!
Do salwy honorowej. Trzyma. Ładuj. Salwą. Marsz. Ładuj. Salwą. Marsz. Ładuj. Salwą. Marsz. Zabezpiecz broń. Przez pierś. Broń. Drugi szereg krok na wprost. Marsz! Na prawo. Marsz!
Startuje szósty bieg niepodległościowy. Bieg ten jest formą uczczenia pamięci bohaterów walk o niepodległość z 1918 roku. Biorą w nim udział uczniowie sieradzkich szkół ponadgimnazjalnych. Trasę biegu wyznaczają miejsca pamięci, a więc pomniki i obeliski upamiętniające ważne wydarzenia w historii miasta i kraju.
Witam Was serdecznie na szóstym biegu niepodległościowym. Bardzo się cieszę, że w ten sposób również odzyskanie niepodległości i uczczenie tego naszego święta narodowego odbywa się dzięki Wam, dzięki młodzieży i dzięki osobom, które chcą biec tutaj w tym biegu. Więc uważam ten szósty bieg niepodległościowy na dzisiaj za otwarty.